Piotr Serdyński, dotychczasowy radny Rady Miejskiej Łomży z Obywatelskiego Klubu Samorządowego, został nowym wiceprezydentem Łomży. Informacja ta została przekazana podczas sesji Rady Miasta. Piotr Serdyński zastąpi na tym stanowisku Andrzeja Garlickiego.
Przede wszystkim mieliśmy bardzo głęboką dyskusję na temat budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i złożyliśmy jako Obywatelski Klub Samorządowy swoje poprawki do projektu budżetu i biorąc pod uwagę fakt, że zostało jeszcze nam trzy miesiące do końca tej kadencji, oczekujemy, że oczekiwaliśmy, że aby poprzeć ten projekt, aby on został przegłosowany, a w moim przekonaniu w interesie miasta, w interesie mieszkańców było to, aby budżet był uchwalony w Łomży i było to, abyśmy mieli realny wpływ, realne narzędzia do tego, aby współ, wziąć współodpowiedzialność za wykonywanie tego budżetu i współodpowiedzialność za to, co dzieje się w, w mieście. Na razie umówiliśmy się na współpracę w tej kadencji i myślę, że oczywiście będziemy rozmawiali z panem prezydentem na temat wyborów samorządowych i, i w najbliższych dniach będę gotowy od, również odpowiedzieć na takie pytania. Na dziś biorę się do pracy, jestem zmobilizowany, czuję ogromną odpowiedzialność, ponieważ zadania mi powierzone są bardzo ważne w, w, w istocie funkcjonowania miasta, dlatego dla mnie dzisiaj najważniejsze jest to, aby w sposób rzetelny wywiązać się z obowiązków, które zostały mi powierzone. Jak wiecie Państwo, przez trzy lata tej kadencji współpracowaliśmy w ramach współpracy w Radzie Miasta z klubem pana prezydenta Mariusza Chrzanowskiego. Później, kiedy zostałem przewodniczącym Platformy Obywatelskiej, umówiłem się na, z prezydentem na to, że jeżeli mamy dalej brać współodpowiedzialnych za, współodpowiedzialność za miasto, my musimy mieć realny wpływ na to, co się w tym mieście dzieje. Nasze drogi, w, jeżeli chodzi o współpracę koalicyjną, rozeszły się, natomiast zawsze, nawet już po tym czasie, po tych nieudanych rozmowach odnośnie kontynuowania tej koalicji, zawsze podchodziliśmy do relacji z prezydentem w sposób merytoryczny. Mogę tutaj podać za przykład to, że rok temu, kiedy procedowaliśmy projekt budżetu miasta Łomży na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, złożyliśmy swoje poprawki i te poprawki przez prezydenta zostały uwzględnione i my swoimi głosami również poparliśmy ten budżet i dzięki radnym Obywatelskiego Klubu Samorządowego, między innymi dzięki tym głosom, ten budżet został przyjęty. Dlatego my zawsze podchodzili, podchodziliśmy merytorycznie do relacji z prezydentem miasta. Ja oczywiście miałem dużo zarzutów do tego, jak miasto funkcjonuje. Mieliśmy bardzo trudne, długie rozmowy z prezydentem w ostatnich dniach na temat tego, jak miasto powinno funkcjonować, gdzie należy wprowadzić zmiany i w najbliższych dniach również takie zmiany będą Państwu przedstawione. I myślę, że ta nasza praca, która będzie w najbliższym W najbliższych dniach ona będzie dowodem na to, że rzeczywiście ta pogłębiona refleksja dokonała się i że również z prezydentem doszliśmy do konsensusu, jeżeli chodzi o zmianę, przemodelowanie funkcjonowania miasta, aby miasto funkcjonowało sprawniej i aby po prostu służyło jak najlepiej mieszkańcom Łomży. W moim przypadku, biorąc odpowiedzialność za sprawy gospodarcze miasta, jednym z takich najbardziej ważnych elementów będzie odnowa relacji z przedsiębiorcami, bo to przedsiębiorcy w dużej mierze finansują nasz budżet ze swoich podatków. Tak samo jak mieszkańcy, ale również przedsiębiorcy, to, bo to przedsiębiorcy dużo, w dużej części dają miejsca pracy mieszkańcom Łomży. I jestem przekonany, że te relacje muszą być lepsze, że w Łomży musimy stworzyć dobry klimat dla, e, dla przedsiębiorców i musimy również wykonać ogromną pracę, aby pozyskać inwestorów, którzy będą tworzyli w Łomży miejsca pracy.
Podczas sesji Rady Miasta Łomży prezydent Mariusz Chrzanowski oficjalnie potwierdził ubieganie się o urząd w nadchodzących wyborach. Powołanie na stanowisko nowego wiceprezydenta Piotra Serdyńskiego nazywa samorządowym kompromisem.
Nie nazwałbym tego polityczna wolta, bardziej samorządowy kompromis, samorządowe porozumienie, bo chyba mój przykład osoby, która też działała pod szyldem partyjnym, osoby, która działała może wbrew wielu działaczom politycznym, pokazuje, że samorząd jest to miejsce, o którym decydują mieszkańcy danego miasta. Samorząd zgodnie z nazwą mam się sam rządzić i myślę, że ta decyzja, decyzja pokazująca, że Łomża jest miastem dla wszystkich. Jest to samorząd, który nie dzieli ludzi na tych z lewej, z prawej strony, pokazujący też to, że działam ponad podziałami i jak dzisiaj mieszkańcy Łomży przekonali się, widać, że ta współpraca, czy to współpraca z Obywatelskim Klubem Samorządowym poprzez właśnie powołanie pana Piotra Serdyńskiego na funkcję zastępcy prezydenta miasta, czy też przecież działalność już od kilku lat drugiego zastępcy Andrzeja Stypułkowskiego, który jest przedstawicielem Zjednoczonej Prawicy, pokazuje, że możemy tutaj na płaszczyźnie samorządowej się dogadywać, możemy wspólnie podejmować pewne działania, bo jak wiemy, zgoda jednoczy. Ja nie jestem od tego, żeby palić mosty, ja jestem od tego, żeby budować te mosty i dawać nowe perspektywy dla naszego miasta. A widzimy, że też te perspektywy się zmieniają. To, co dzisiaj mocno wyartykułowałem, ja nie chcę, żeby Łomża była miastem wykluczonym. Ja chcę, żeby Łomża była miastem, które nadal będzie prężnie się rozwijało. Stąd między innymi osoba pana Piotra Serdyńskiego, który na pewno też podejmie działania dobre dla naszego miasta.
Jego też aktywność wpłynie na to, że środki będą pozyskiwane do Łomży. I tak samo działalność drugiego zastępcy Andrzeja Stypułkowskiego na tej płaszczyźnie będzie dla mnie niezwykle istotna. I myślę, że jest to taki też sygnał dla naszych mieszkańców, że tutaj w obrębie naszego miasta powinniśmy rozmawiać o Łomży, o rozwoju, o jej problemach. Nie patrzeć na to, co dzieje się w Warszawie, w budynkach wielu innych instytucji. Jesteśmy tutaj mieszkańcami i w trosce o miasto, o dobro mieszkańców. Myślę, że ta decyzja jest ważna, ona jest przemyślana. Decyzja, która będzie skutkowała tym, że Łomża nadal będzie mogła się prężnie rozwijać i, i te środki, które przez lata udawało się skutecznie pozyskiwać, będziemy w stanie również dla naszych mieszkańców pozyskiwać, a też bardzo istotne jest to w tym, że często w naszym samorządzie padają głosy właśnie związane z tym, co się dzieje gdzieś tam w różnych instytucjach w kraju, gdzie ta walka pomiędzy partiami jest. Ja umawiam się na współpracę i tak też mówiłem się z panem Piotrem Serdyńskim, że działamy na płaszczyźnie samorządowej. Dla mnie samorząd jest najważniejszy, dla mnie mieszkańcy są najważniejsi i to właśnie warunek, który też postawiłem dzisiaj, deklarując, że będę też kandydatem na następną kadencję, że warunkuję to właśnie tym, że działamy ponad podziałami partyjnymi. To jest, myślę, że dla mieszkańców ważne. Ja mam bardzo dużo kolegów samorządowców. Sam jestem też członkiem Związku Samorządów Polskich, związek, który zrzesza prawie trzysta samorządów. Jestem tam w zarządzie od lat i wiem o tym, że ta partyjność w wyborach parlamentarnych jest ogromna, bo tam ludzie, podejmując decyzje, patrzą na szyldy. Tutaj podejmując decyzję o naszym mieście, patrzę przez pryzmat naszego miasta, możliwości, które są i to, żeby tutaj nam się żyło lepiej, a zgoda przecież buduje i mam nadzieję, że uda nam się przez, w przestrzeni następnych lat to zgodę jeszcze wzmocnić. Ja zapraszam też przecież inne środowiska do współpracy. Łomża jest miastem, gdzie każdy może przecież aktywnie działać. Ja też mam nadzieję, że przez ostatnie lata pokazałem, że nie zamykam się prze-, przed nikim. Lubię też słuchać to, co ludzie mówią, wspólnie wypracowywać pewne założenia i nie patrzeć i nie dzielić ludzi, więc mam nadzieję, że uda mi się też to na przestrzeni następnych miesięcy, lat zrealizować. Dzisiaj na sesji zadeklarowałem, że kandyduję, ale pod warunkiem i ja nie chcę tutaj dzielić i mieszkańców. Chcę być takim kandydatem, który startuje ponad podziałami partyjnymi. W związku z tym wystartuję i będę ubiegał się o funkcję ze swojego komitetu, tak jak to było pięć lat temu z komitetu wyborczego Mariusza Chrzanowskiego. Oczywiście zapraszam wszystkich do współpracy i jest to ukłon w kierunku wielu środowisk, do tego, żeby wspólnie przecież działać dla dobra miasta, bo ja widzę te możliwości, to co dzisiaj też przed chwilą wyartykułowałem, możliwości, które pojawiają się, może mogą być skutecznie realizowane przez jedne osoby w Warszawie, drugie w Białymstoku, może w wielu też innych instytucjach, a ja też gwarantuję swoją osobą, że od tej polityki, od dzielenia ludzi, no ja będę tego, tego unikał. W związku z tym liczę tutaj na poparcie mieszkańców naszego miasta, a nie na poparcie poszczególnych partii politycznych. To już partie polityczne zdecydują o tym, czy widzą dla siebie też przestrzeń do rozmów i czy możliwości tutaj wspierania Łomży, bo tutaj na poziomie lokalnym powinniśmy myśleć o mieście.
Wiceprezydent Andrzej Garlicki podczas sesji podziękował mieszkańcom oraz radnym za dziewięć lat współpracy.
Wysoka Rado, drodzy mieszkańcy Łomży, przyjmuję do wiadomości decyzje polityczne i jej skutki. Dziewięć lat. Nie ukrywam, że to dużo czasu, a minął, minął bardzo szybko. Był to dla mnie bardzo trudny i wymagający okres, jednak też naznaczony bardzo wieloma dobrymi doświadczeniami, dużym rozwojem, mnóstwem spotkań, rozmów, ciekawych doświadczeń, za które bardzo dziękuję. Dziewięć lat, mam takie osobiste przekonanie, że te dziewięć lat zmieniło nasze miasto. Łomża już jest inna. Myślę, że wszyscy to widzimy, że jest bardzo atrakcyjnym i dobrym miastem do życia. Chciałem tutaj podziękować przede wszystkim mieszkańcom za bardzo dobrą współpracę, za setki, jeżeli nie tysiące rozmów, za wiele pomysłów, projektów, które tutaj w urzędzie razem z zespołem próbowaliśmy przekuć na konkrety i je później zrealizować. Dzięki temu, tym właśnie wszystkim <clears throat> pomysłom tej współpracy, wydaje mi się, że udało nam się zrealizować rzeczy, które, których nasi poprzednicy albo nie potrafili, albo nie chcieli podjąć. Mam tu na myśli takie inwestycje jak Filharmonia, Hala Kultury, Stary Rynek, przebudowa całego Starego Miasta, czy też dworzec autobusowy albo Park Jana Pawła. Udało nam się z zespołem pozyskać prawie siedemset milionów, wykonać inwestycje na ponad siedemset milionów złotych i prawie czterysta milionów pozyskać dofinansowań. Wydaje mi się, że to jest naprawdę wielki sukces dla tego, tego miasta. Przed nami, przed państwem kolejnych kilka lat, myślę, że dobrych, bo już w W P F-ie są zapisane i przygotowane, przygotowanych szereg inwestycji, jak bulwary, jak mediateka, jak budowa hali sportowej przy Piątce czy przedszkole i wiele innych. Są już przygotowane, są już, jest nawet znalezione finansowanie, zabezpieczone finansowanie. Mój następca będzie miał tylko i aż to dobrze zrobić, nie zmarnować tego.
Zmiany na stanowisku wiceprezydenta Łomży jako duże zaskoczenie odbiera Klub Przyjaznej Łomży.
Pięć lat samorządu łomżyńskiego za chwilę dobiegnie końca. Zostały nam jeszcze dwie, może trzy sesje, bo to zależy oczywiście od przewodniczącego Rady Miasta. Dziś na sesji mieliśmy do czynienia z dziwną sytuacją, wydawałoby się, tak, na, na, na finale e, wygląda na to, że Platforma Obywatelska z panem prezydentem Chrzanowskim zawarła jakiś układ. Oczywiście nie wiemy jaki, no bo nie mamy takich informacji. Natomiast no, nie jeden scenarzysta czy, czy do, do takich telenoweli brazylijskich no nie powstydziłby się takiego scenariusza, patrząc na te pięć lat, tak? Wchodzimy w koalicję, wychodzimy, obrażamy się, godzimy. Dzisiaj widzimy, że za tym poszło stanowisko. Także było dzisiaj też o turystyce. Może turystyka taka reżyserska, że scenarzystów zaprosimy, niech, niech obserwują nasze tutaj wydarzenia, bo rzeczywiście bardzo dużo się dzieje. Natomiast czy w tym są mieszkańcy, czy, czy w tych różnych rozgrywkach naprawdę państwa reprezentują ci ludzie? Czy tak powinno wyglądać miasto? Dwa, trzy miesiące do, do końca, a tu dzieją się rzeczy takie na, naprawdę w zasadzie niespotykane, trudno to jakoś logicznie, sensownie wytłumaczyć. W najbliższych dniach, tygodniach będziemy przyglądali się, czy tylko stanowisko wiceprezydenta, czy coś więcej za tym stoi. Nie, nie, że tak powiem, nie, dzisiaj nie jesteśmy w stanie tego określić, nie mamy takiej wiedzy, jesteśmy z boku tego. Nas Przyjazną Łomży interesuje miasto, to co jest ważne dla miasta, dla mieszkańców Łomży, ich codzienne życie, codzienne problemy. Wielokrotnie interweniuje tutaj w mieście Łomża odnośnie sytuacji z mieszkaniami, tych najtrudniejszych przypadków, tak, gdzie jest samotna matka, dwójka dzieci czy osoby niepełnosprawne. To są dla mnie ważne rzeczy, a nie jakieś rozgrywki polityczne i dorośli panowie, którzy trochę w mojej ocenie oczywiście zachowują się jak w piaskownicy, tak, no bo wchodzenie, wychodzenie, przechodzenie, przekładanie budżetów, szkoda naprawdę na to czasu.
Piotr Serdyński ma trzydzieści dwa lata, z wykształcenia jest prawnikiem. Ukończył Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego był przewodniczącym Rady Osiedla numer jeden w Łomży, a od dwa tysiące osiemnastego roku zasiadał w Radzie Miejskiej Łomży.